Cześć, witajcie, z tej strony SzczurPL i witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii FNAF. Dokładniej FNAF część drugą. Shut up. I nie przedłużając, zapraszam do oglądania tego fascynującego odcinka. A więc co ja miałem? Dość szybko się pewnie wszystko będzie działo. Foxy, Foxy. Jego łatwo. Myślę, że najtrudniej może być... Nie mam pojęcia z kim, szczerze powiedziawszy. Piąta noc chyba pierwszy raz robię w FNAFie dwójce. No już biorąc pod uwagę to, że w życiu nie grałem inne FNAFy niż dwójka, jedynka, to... Dobra, kij z tym. Grajcie, kuźwa, oglądajcie jak gram. Myślę, że nic wam to nie da w życiu. Bezużyteczny content. Nic nowego nie robię. Po prostu gram w grę. I przede mną w to grało już pierdyliard osób. Biorąc pod uwagę, że jak ta gra wyszła, to ja miałem... Trudna matematyka. 6 lat? Ta, 6 lat. Także przede mną to już nagrali pewnie MatPat, Markiplier. Markiplier właściwie chyba tak się co... Zawsze mi się myli. W sumie to jak się przed nimi broniło? Bo dawno ich nie było, tych zwykłych animatronów. Jak się przed nimi broniło? Zapomniałem. Też tak chyba, co nie? Siema. No elo. Aha. Sweet. Proszę. Chica. No dobra, może być. Ale mi się drze wszystko. Spam jakiś przebrzydły. Poszedł. Nie poszedł sobie. No dalej se nie poszedł, to kto tam łazi cały czas? Walić tego balon boja na ryj. Ja pierdzielę, przecież... A, przecież mu świeciłem światłem.
Dobra, chwila, muszę zobaczyć, jak się tego Foxy'ego odgania.
1 hour later.
Okej, pan internet mówi, że są wujek Google. Muszę tak zaświecić w niego, no czyli go po prostu go flashować. Mu tam pisało, że za 10. razem powinien zniknąć. Cała filozofia. Po co tu te wszystkie ozdóbki, gwiazdeczki i inne tego typu pierdoły? Okej. 2, 3, 4, 5, 1. No, ale nie chce mi się tego liczyć, po prostu flashnę w niego kilka razy. Flashnę? Boże, zdrobnienie angielskiego. Powiedzmy, że takie coś. No i zniknął, fajnie, dobra, podoba mi się to. No, mam syf na biurku. Rurku. Na razie spokój. Koniec spokoju. A i przeczytałem swoją drogą, że Withered Freddy może mi zasłonić Foxy'ego, także to jest naprawdę przydatna informacja. Kto jest w wentach? Jaki useless? Chica, no dobra. Wiedziałem, że tu przyszła głupia baba. No okej, czyli przede mną jest pewnie Bonnie. Get out. Znowu nie on, czyli ktoś mi wlazł w drugie wenty. Spadaj, knypku. Dobra. Proszę, Foxy. Boję się, że lekko za późno to zrobię. <laughs> Bardzo nieprzyjemna taka fala przychodzi, jak jest ten jumpscare przez całe ciało.
A few moments later.
Z wielką chęcią to robię. Potwierałem sobie paczki Pokémon, ale jestem biedny. No dobra, przesadzam, po prostu mnie nie stać. A to nie to samo. Ktoś mi tam przeszedł, a zresztą O. No co znowu? Idź se, Foxy, bo mnie się już nie chce z tobą. Jesteś tak irytującym animatronem, że... No idź stąd. Aha. Jeszcze lepiej. No znowu. No nikogo tu nie ma nawet. No co się dzieje? Dosłownie nikogo tu nie ma nigdzie. Co mnie tu? Zaraz pewnie mi coś wyskoczy na mordę. Czemu tu nikogo nie ma? Idź w cholerę, Foxy, please. Fajnie. Foxy, proszę cię. Wiedziałem, teraz pewnie Chica jeszcze będzie. Był szturm z dwóch stron, że tak to nazwę. No, tak myślałem właśnie. Życie jest czasami przewidywalne. Foxy jest, to jest najgorsze, bo ja muszę teraz zaświecić w ryja. Ała, moje uszy. No i mi się latarka skończy. Przestań, boż. Shut up, idź mi stąd, proszę cię. Powiedzcie, że mi się udało. Dziękuję. Shit.
Powiedzmy, że tam stoi Fox, więc sobie poklikam kilka razy, kto mi cały czas łazi w wentach. Chyba się udało na czas, nie wiem, I don't know. Co się dzieje? Boże, jaki szturm. Ja mam... Co się dzieje? Nie wiem, że cały czas mangle mnie irytuje. Nie, nie mogę. Psychika już siadła. Ile to gówno trwa? 11 minut. Dobra, ja dziękuję za oglądanie, bo jest za późno, żebym ja to nagrywał. Bardzo za późno. Także dzięki za oglądanie, jeśli ktoś to oglądnął. I do następnego. Cześć.